Widzowie, dzisiaj znowu będziemy grali w Minestara Skygena z kolegą. Gdzieś on tam jest. O, tu jest, patrzcie. Patrzcie. Yy, no trochę sobie lepsze i ty ogarnąłem. Co mnie bijesz? Co mnie bijesz? Nie! Haha, zabiłem go. No, trochę sobie itemy lepsze ogarnąłem, patrzcie. E, jakieś lazurytowe cośki. Są trochę zbyt mocne. Wcale nie zrobiłem tego poza odcinkiem, by wam nie pokazać. Tak, wcale tego nie zrobiłem. Dziś i mam broń y, ten, y, lazurytową. Pokażę wam dzisiaj, a jeszcze jak gracie, to pokażę wam miejscówki tych y, lu- różnych amuletów. Ów na przykład, y, bo to jest odcinek taki o amuletach chyba, jednak ten nie będzie taki ten. Tu jest pierwszy amulet szybkości. Y, jest on na samej górze tego domku na spawnie, który jest tutaj. I no i po prostu to jest pierwszy amulet, który jest tak po prostu najbliżej was. Yy, Miki, jak chcesz, możesz coś powiedzieć w ogóle, bo nic tam nie gadasz, ale no. Mm, to nie wiem, czy nawet cię będzie słychać, ale jak nie będziecie słychać, to i tak jak coś oś Miki nie gada nic ważnego. Na razie. Więc dobra. No na razie, na razie. Dobra. Yy... O, właśnie. Gdy chcecie y, zdobyć pierwszy amulet, to wpisujecie ukośnik warp i tutaj macie warp amulet i klikacie i tutaj macie taki, takie coś i tu macie pandę i jest tutaj za, ty, za utwardzone ten i utwardzone rzeczy możecie kupić sobie plus dwa życia. O, elo, elo. No i je, jeszcze został jeden amulet, ale jeszcze wam coś pokażę tak przy okazji. Albo dobra, nie, już przejdźmy do tego amuletu. Yy, czekajcie. Gdzie ten amulet był? Hym. Szukamy. Dobra, po drugiej stronie chyba był. Tak, jest. I patrzcie, macie taki domek, nie? Yy, I myślicie, że to normalny domek z normalną skrzynką, z tutaj jakimś ogniskiem dziwnym. Tutaj ten, jeszcze wejście do góry, ale nie, bo gdy schodzicie tu, to macie jakiś labirynt i łatwo go przejść, bo wystarczy sobie iść tu, tu i tu. Kordy wam też pokażę, żebyście se, yy, no po prostu byli. Proszę, kordy są pokazane wszystkie i idealnie są pokazane. I tu jest na przykład yy, amulet siły i więcej to już chyba nie znam, ale pewnie coś tam jeszcze dodali. Jak coś, yy, tu jest P V P w tym, tym więc yy, jeszcze e, można się bić. Ym, I jeszcze taką ciekawostkę pokażę. E, y, jak nie wiecie, ukośnik warp. Hmm. Dobra, gliniana sobie. E, y, I jest to chyba na glinianie? Nie. Dobra, na tej wyspie możecie sobie połączyć amulet tego. Y, amulet y, życia z amuletem szybkości i macie amulet zwinności. Taki jak ja mam i daję wam plus dwa serca i... Yy, I szybkość. O nie, typ nas bije. Dobra, widzowie, to będzie chyba koniec odcinka. A takie, taki krótki odcinek, jeszcze go spróbujemy zabić. Jak dednę, no to i tak już będzie koniec, ale no i dedłem. To, widzowie, taki krótki, taki, taki krótki i nubowski <laughs> odcinek. Nie, no dobra. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, bo wam pokazałem fajną rzecz. Naura!